Najpotężniejsza osoba w redakcji bez wątpienia.
Czytelnicy go znają z dwóch rzeczy. Z pierwszej, czyli z forum, gdzie jest administratorem i główną osobą, głównym opiekunem.
Człowiek bardzo spokojny, ale jak się zdenerwuje, to się zdenerwuje.
Druga rzecz niezwykle istotna to jest płyta.
Zapalony gracz w tanki.
Wielki fan Gwiezdnych Wojen.
Brzuszek.
Pierwsze moje wrażenie, jak go zobaczyłem, to był taki troszeczkę misiaczkowaty, ale nie dajcie się zmylić, on potrafi zionąć ogniem.
Bywa wredny, bywa ostry, bywa nieprzyjemny.
Jest strasznie gadatliwy i tak w taki fajny sposób gadatliwy, bo tak usiądziesz z nim i tak możecie przegadać cały dzień i, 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 i ten, jest, jest fajny.
Potrafi prowadzić forum i dogadywać się z ludźmi, którzy razem z nim jakby trzymają je w kupie, plus dobrze zna się na sprzęcie.
Jest bardzo sympatycznym człowiekiem, jednocześnie największym postrachem praktykantów, ponieważ on się zajmuje praktykami.
Uwielbia straszyć praktykantów. Też to przeżyłam.
Ghost jest fantastyczny, jak przychodzą do nas praktykanci. Przychodzi praktykant, Ghost z nim siada i przez dwie godziny robi mu takie pranie mózgu, że naprawdę się przeraził i, i uciekł chyba z redakcji. Dowiadujesz się, że nie możesz tego, nie możesz tego.
Zabrania praktykantom jeść przy biurku, ale sam bardzo lubi sobie podjadać kanapki <laughs> przy swoim, który jest tam dwa metry obok.
Ogarnia naszą sieć, bez której pracy nad Actionem nie byłoby wcale.
Ogromna wiedza komputerowa, taka pozwalająca rzeczywiście, możemy się udać do niego z każdą kwestią związaną z problemem software'owym, hardware'owym, no i Ghost zawsze wtedy wstaje, powoli przychodzi i mówi swoim typowym właśnie głosem, no to co zepsułeś? I po czym siada i przez tam pięć minut potrafi naprawić coś, na czym my się widzieliśmy przez pół godziny.
Nie wiem, jak to się dzieje, ale w momencie, kiedy przychodzi Ghost, wszystko działa. Naprawdę wszystko działa. Odchodzi, mijają dwie minuty i nie działa nic.
Gdyby wróci, wrzucić go do gry, byłby
Sithem z czerwonym mieczem świetlnym.
Mógłby zabezpieczenia elektroniczne na przykład tworzyć, być takim dispatcherem, to się chyba nazywa.
krasnoludzkim wojownikiem, tankiem w World of Warcraft.
Takim tutorialem chodzącym. Chodziłby za tobą i by ci mówił, jak tam. No taki admin, no typowy admin, który wie wszystko lepiej, nie?
I na pewno byłby Bobą Fettem. Bo zdaje się, to jest być może miejska legenda, ale zdaje, wydaje nam się, że Ghost poza tym, że ma dwa miecze świetlne w domu, to ma również chyba pełny kostium Boby Fetta.
Można się czasami wystraszyć, kiedy z, po, z pozornego spokoju czasem, rzadko zdarza mu się wybuchnąć, ale jak już wybuchnie, to wtedy po prostu padnij i kryj się.
Znaczy można się bać Ghosta ze względu na jego czasami takie bardzo zasadnicze podejście do wykonywanych obowiązków, czyli Ghost na pewno nie da, nie da zniszczyć swojego sprzętu firmowego.
No można się bać czegoś, no, ty sobie tutaj spokojnie napierasz delikatnie w wowika, tudzież czołgi, a tu nagle, że tak powiem, niestety brak połączenia.
Można byłoby się bać wtedy, kiedy byłby człowiekiem od załatwiania trudnych spraw w mafii.
On ma ogromną wiedzę na, na, na przeróżne tematy. No, jak go zapytasz o Gwiezdne Wojny, to, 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 to zostaniesz tak po prostu zgnieciony, bo on wie wszystko.
No, ma chyba w domu, z tego co się orientuję, masę różnych dziwnych gadżetów typu hełmy Vadera i tego, tego typu <laughs> sprawy.
Wydał na to majątek już, ale myślę, że jeśli J J Abrams nie spieprzy do końca jakby Star Warsa, to zwrócił się to Tomkowi, bo ma je wszystkie no, mint condition.
Ten człowiek ma chyba w domu dwadzieścia tysięcy mieczy świetlnych. No podejrzewam, że w garażu zamiast samochodu jakiś krążownik imperialny.
Każdy, kto napomknie przynajmniej o Bobie Fetcie i, czy innym szturmowcu, no to od razu ma w Ghostie do, bardzo dobrego towarzysza do rozmów i przyjaciela.
Gdybym chciał go wysłać na urlop, to wysłałbym go na przykład albo do Tunezji, do wioski, w której kręcili e, Gwiezdne Wojny na Tatooine, albo do Japonii.
Na Comic Con.
Konwent Star Wars w dowolnym miejscu.
Na pewno by się ucieszył z wizyty w Akademii Jedi. No, w końcu by sprawdził w praktyce swój miecz świetlny.
Kashyyyk chyba to jest planeta Łukich. Jezu, skąd ja wiem, że planeta Łukich nazywa się Kashyyyk?